Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Refleksja pod tytułem Maryja nadal współodkupicielką. Na prawie cytatu będzie wymienionych parę cytatów. Pierwszy z książki Pasja według objawień błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Cytat pierwszy to jest cytat dotyczący Maryi, ale wcześniej była mowa o Jezusie, który jest już na górze Getsemani i już tam zaczyna swoją mękę, podczas której miał pokazywaną właśnie tą swoją mękę krzyżową. I co się dzieje w tym samym momencie z Matką Bożą, czyli jego mamą. Cytat. Tymczasem Najświętsza Panna przebywała w domu Marii Marka, także zdjęta wielką trwogą i smutkiem. Wyszedłszy z Magdaleną i Marią Marka do ogrodu, upadła tu na kolana na płycie kamiennej i w skupieniu, zapomniawszy o całym otoczeniu, widziała tylko i czuła cierpienia swego boskiego Syna. Już przedtem wysłała ludzi dla zasięgnięcia wiadomości o nim, lecz nie mogąc się ich doczekać, sama teraz wyszła z Magdaleną i Salome i w wielkiej trwodze chodziła po dolinie Jozafata. Na twarzy miała zasłonę, co chwilę wyciągała ręce ku górze oliwnej, widziała bowiem w duchu Jezusa pocącego się krwią ze smutku i trwogi, więc chciała niejako otrzeć mu oblicze swymi rękami. Dusza jej rwała się gwałtownie ku ukochanemu synowi, a on odczuwał tę jej troskę, bo w chwilach takich także spoglądał w tę stronę, jakby szukając u niej ratunku swej dusznej trwodze. Ich łączność duchowa przedstawiała mi się w widzeniu pod postacią promieni, które te dwie umiłowane dusze posyłały sobie nawzajem. I teraz koniec cytatu. I następny cytat, również z Pasji Emmerich. Tymczasem Najświętsza Panna chodziła wciąż jeszcze z dwiema świętymi niewiastami po dolinie Jozafata, wespół odczuwając w duchu żywotrwogę i smutek syna swego w Ogrójcu. A Jezus nawzajem widział i czuł tę boleść i smutek swej Najświętszej Matki. Koniec cytatu. Teraz cytat z Marii Valtorty, poemat Boga Człowieka, tomy od 5 do 11. I tu jest fragment, kiedy jest z datą 2 kwietnia 1944 roku i Jezus mówił tak do tej Marii Valtorty. Cytat.
Współodkupicielka zdobyła się na to, że z sercem rozdartym biczami, które rozdarły me ciało, przemówiła łaskawie do Judasza. Zdobyła się nawet na przebaczenie, choć czuła, jak krzyż wbijano w jej serce. Koniec cytatu. Jeszcze następny. Nie przeklinała, przebaczała, miłowała i przywoływała. O męczeństwo Matki Dziewicy i Matki Boga. Uczcie się przykładu jej cnót i jej sposobu życia, a zbawieniem waszym stanie się jej boleść i przebaczenie zabójcy syna. Koniec cytatu. Ale jeszcze będzie następny. Też również to jest Maria Valtorta. I tu jest opis wieczernika i pożegnania z matką. I jest to datowane w tym poemacie na 17 lutego 1944 roku. Jezus właśnie przychodzi do swojej mamy i mówi tak, cytat: Mamo, przyszedłem po umocnienie do Ciebie. Jestem jak małe dziecko, które potrzebuje serca matki w swym cierpieniu i jej objęcia dla umocnienia. Jestem teraz jak Twój dawny mały Jezus. Nie jestem już mistrzem, tylko Twym synem, jak w Nazarecie. Mam tylko Ciebie. W tej chwili ludzie nie są przyjaciółmi Twego Syna Jezusa. Nie umieją też wytrwać w dobrym. Tylko źli umieją być wytrwali w złym. Teraz tylko Ty, mamo, jesteś mi wierną i umacniasz mnie. Podtrzymujesz mnie więc swoją miłością i modlitwą. Tylko Ty umiesz modlić się i rozumiesz mnie. Inni są zajęci zbliżającym się świętem lub knują złe zamiary, a ja tak cierpię teraz. Wielu zmieni się potem i będą bliżsi mnie, prócz tego syna zatracenia, którego nic nie może doprowadzić choćby do żalu. Lecz teraz są oni jeszcze ociężali i nie rozumieją mego cierpienia i myślą tylko o moim bliskim triumfie. Upili się okrzykami Hosanna sprzed paru dni. Mamo, przyszedłem dla tej godziny i raduję się z niej. Ale moje ludzkie ja obawia się jej, bo kielich ten jest zdradą, zaparciem się, okrucieństwem, bluźnierstwem i opuszczeniem. Podtrzymaj mnie, mamo. Tak jak kiedyś modlitwą swą przyciągnęłaś do siebie Ducha Świętego, dając przez niego światu oczekiwanego narodów, przyciągnij teraz na swego Syna moc, która by pomogła mi dokonać dzieła, dla którego przyszedłem. Żegnaj, mamo, pobłogosław mi w imieniu Ojca. Przebacz wszystkim. Przebaczamy razem. Już teraz przebaczamy tym, którzy nas dręczą.
Koniec cytatu. Myślę, że to są bardzo wymowne i jednoznaczne słowa, ale to zostawiam każdemu do opinii. I nawet jak po ludzku są różne tytuły względem Maryi nadawane, to po prostu chodzi o prawdę i my różnych po prostu duchowych rzeczy, co Pan Bóg czyni właśnie w wymiarze Maryi jako współodkupicielki jeszcze nie rozumiemy, ale myślę, że te cytaty pozwolą to bardziej zrozumieć i też udowodnić właśnie to, co Pan Bóg zrobił w sferze duchowej w Maryi, czyniąc ją właśnie współodkupicielką, tak jak sam Jezus ją nazwał w tym poemacie Boga Człowieka. I jeszcze tylko dodam, że jak w sumie ta wiadomość została ogłoszona 7 listopada podpisem właśnie papieża Leona XIV, Matka Boża jako Królowa Pokoju dała orędzie w Brazylii w Anguera 6 listopada, w którym powiedziała takie między innymi słowa, też tu jest cytat. Moje drogie dzieci, jestem waszą matką i kocham was. Posłuchajcie mnie. Zmierzacie ku przyszłości, w której prawdy zostaną zmienione, by zadowolić wrogów, a nastanie wielki zamęt i podział. Cokolwiek się stanie, pozostańcie mocni w drodze, na drodze, którą wam wskazałam. Nie zapominajcie, w Bogu nie ma półprawdy. Nie zbaczajcie z lekcji przeszłości. Pozostańcie mocni w miłości i w obronie prawdy. Koniec cytatu. Więc Maryja też tu dała znać, że po prostu prawdy zostaną zmienione. Nawet w Kościele, który powinien teoretycznie bronić prawdy. Ale no, taka jest odpowiedź, można powiedzieć, nieba na to, co się zdarzyło. I tu jeszcze z kolei cytat ze świętego Pawła z listu do Kolosan, rozdział 1, werset 24. Teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony dopełniam niedostatki udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół.
Jeśli Paweł mógł dopełniać udręk Chrystusa, to tym bardziej Maryja, która też gdzieś czytałam, po prostu o to poprosiła Boga Ojca. Bóg Ojciec się na to zgodził. A wiadomo, w tych cytatach Jezus to potwierdził, że on był tak podtrzymywany przez Maryję i czuł, jak ona z nim współcierpi. Więc to była największa po prostu ulga dla Jezusa, to współcierpienie, współodczuwanie matki, która go ratowała, bo on się dzielił jej cierpieniem, ona ileś jakby jego cierpienia brała na siebie. I to, co jest duchowe, niewidoczne dla oczu, to nie znaczy, że tak się nie działo, więc naprawdę bądźmy uważni na prawdę i nawet jak to się dzieje w Kościele, nie wszystkie prawdy właśnie w tym momencie o Maryi są dalej podtrzymywane, tylko właśnie wkradają się półprawdy, czy nawet jakieś kłamstwa, więc brońmy prawdy, brońmy też prawdy o Maryi, a jak z tych objawień mistycznych wynika, Maryja była, jest, będzie po prostu współodkupicielką. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.